Się kupić coś, co złagodzi, wiadomo, tą ostrość. Dzień dobry.
Dobry.
O, ostatnio przy tym burrito bardzo dobrze mi łagodził jogurcik truskawkowy. Więc teraz robimy sobie, wezmę dwa.
Jabłko, gruszkę sprawdź. Kefir też weź.
Nie, wystarczy chyba.
Nie, sądzę.
W ogóle mam aftę na języku. I podejrzewam...
Pokaż.
<laughs> Podejrzewam, że będzie to bardzo bolało, nie? Jak się dostanie ten ostry sos na to. Dwa jogurty, kefirek i wiecie, co będziemy robić. Dzisiaj będę próbował jeść najostrzejszego burgera w Polsce. pięć milionów S H U, czyli tak samo jak to burrito ostatnio. Burrito weszło całkiem nieźle ogólnie, więc myślę, że burger może podobnie łatwo pójść. Ale kupiłem trochę więcej tego, bo nie wiadomo, jak będzie do końca. Czy killera dostaniemy dzisiaj?
Tak, tak.
Super. Możemy nagrywać?
Można.
A jakie w ogóle są zasady? Bo tam jest, że się nie płaci, tak? Za niego.
Tak, jeżeli nie zjemy go w ciągu piętnastu minut, to nie płacimy za niego, można popijać.
Można. A, no dobra, fajnie.
Czymkolwiek, tak.
Ty się podejmujesz, czy nie?
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
No to jednego weźmiemy. Dużo jest takich wariatów, co przychodzą i jedzą?
Tak, tak, średnio jeden na dwa dni.
A.
Ilu zjada?
Mało, mało, tak mniej więcej pięć sześć procent. Ale przychodzą też tylko tacy zapaleni ostrzeżelcy, naprawdę, tak nikt nie przychodzi sobie spróbować czegoś ostrego, tylko już jak ma jakieś doświadczenie.
Ja. No moim doświadczeniem jest tylko to burrito, nie? Bolesne pieczenie w przełyku, nudności, wymioty, bóle brzucha, spuchnięte wargi. Poproszę. Bierzemy.
Nie ma sprawy.
Coś mi się wydaje, że i tak go spróbuję.
Że ty spróbujesz?
<laughs> Tak.
A ja muszę zjeść całego.
No właśnie o tym mówię, <laughs> że nie zjesz.
A. A pan jadł killera, czy nie?
W życiu. Nawet ja na niego nawet patrzeć nie mogę.
O. A ja go zjem, może, znaczy zobaczymy.
No.
Musisz dać radę.
A. Zimno jest ogólnie. Zasady są ogólnie takie, że można popijać, słyszeliście, pan mówił, że można popijać, jest piętnaście minut na zjedzenie, no i jak to zjem, to nie płacę. Tylko kto zapłaci za wazelinę albo <laughs> za, za nospę.
Widzisz, Jogobella, to mogła być twoja reklama, a tymczasem Jowi tutaj przejął. Jowi przejął współpracę. No i oczywiście. A nieważne. Siemano książulo, polecam ci zapiekanki u Pandy w Warszawie. Fajnie, jakbyś nagrał swoją opinię.
Ja jadłem.
I co?
Średnio.
Ja nie jadłem.
Na Bielanach są dwie.
Przyjedź do Włocławka i zjedz zapiekankę na ulicy Kaliskiej. W ogóle możecie mi pisać takie wiadomości, bo je czytam. Dobra, już chcę tego burgera zjeść, iść do domu i zapomnieć o tym.
<laughs>
Teraz jest czas na to, żebyście napisali w komentarzu, czy według was go zjem, czy nie. Plan ogólnie mam taki, że połowę zjem bez popijania. Takie są ambicje, ale jak będzie w praktyce, no nie wiem, trochę mnie nastraszyli ogólnie, że tam ból brzucha, spuchnięte usta, spuchnięty pierścień i nie wiem co jeszcze.
Proszę bardzo. Jak będziesz gotowy, to dasz znać, ja włączę stoper.
Dobra.
Ten czerwony sosik to jest właśnie on?
Tak, to jest naszej produkcji sos ze, ze świeżych papryk.
Dużo go jest.
Czemu go tak dużo jest?
<laughs> Żeby nie hajsu nie oddawać za niego. <laughs>
No, mamy się ostre.
Jestem gotowy chyba już.
No co, powodzenia. Żartuję sobie smacznego.
Dziękuję bardzo.
piętnaście minut zawołajcie.
Dobra.
Dobra. Tam no.
Na razie nie pytam, jest jak najszybciej póki co. Mocno?
Mhm, mhm.
Mocniej niż tam?
Mhm.
Jak nie mocniej, to znaczy, że dasz radę na luzie. Pół poszło bez popity, jedziesz bez popity całego. Jak zjesz całego bez popity, to jesteś kotem. Pierwsze <laughs> skutki.
Bliżej daj. Jest ciężko. Jest ciężko. Ale nie mogę się zatrzymywać. O kurwa.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Jest to papryczka, ty.
Habanero jakieś albo jakaś naga <laughs> jolka. Jolokia. Jedź, jedź, jedź.
Odciąć kur... A nie. Przytrzymaj. Pali w chuj.
Jedź, jedź, jedź.
Masakra.
Nie czekaj. Nie ma na co czekać. Im dłużej czekasz, tym bardziej się rozkręca to. <laughs> A w smaku dobry.
Popijam.
Dozwolona rzecz jak coś.
Tu kurwa.
Chusteczka by się przydała. O kurwa.
Postawić telefon i ci przynieść chusteczkę?
Nie.
<laughs>
Ja p***. Jest ostrzejszy niż burrito. Ach.
Dobra, jedź teraz szybko, to już...
Nie mogę już.
Nie, jedź, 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 już nie możesz się poddać teraz. Możemy serwetkę poprosić jakąś?
Ach, dużo, dużo. Dużo ostrzejszy niż burrito. W chuj tego wypiję dzisiaj.
A warzywka świeże? Dobra, jedź, jedź, nie czekaj, już nie czekaj, nie czekaj, nie czekaj, dwa gryzy zostały.
Nie mogę już, kurwa. Ach.
Władca pierścieni. Nie wy, nie wymięka.
Najgorszy jest ten ostatni kęs, już kurwa, nie mam ochoty na niego patrzeć nawet.
Dobra, wciskaj go całego. Na raz.
Ach. Mamy to, wariaty.
cztery i pół minuty. Gratuluję.
Cztery i pół minutki, elegancko.
Ale masakra, kurwa. Burrito nie ma podjazdu w ogóle do tego.
A coraz bardziej się rozkręca, co?
Mm. Kurwa, nie mam już co pić.
Ja wziąłem na palec kropelkę, wziąłem sosu i mnie całe gardło już pali. Kefir dawaj, odpalaj.
Ach. Nie przestaje nic. O kurwa.
<laughs> Skawalony?
Ach. Mhm. Stary kefir mi dała. Jest coraz w ogóle nie przechodzi nic.
Płucz sobie tak. Mm.
O Jezu, naprawdę jest ciężko, naprawdę jest dużo gorzej.
Ale podołałeś.
Burrito dałbym pięć, to daję dziesięć póki co, naprawdę.
Najostrzejsza rzecz w życiu, co?
Naprawdę, naprawdę i w ogóle nie przechodzi. Cały czas muszę, ja muszę iść po coś do sklepu, chodź. Nie no, masakra.
O kurwa, masz ślipia. <laughs> Bazyliszek.
Ja. Masakra, cały czas, cały czas pali. Kiedy to przejdzie?
cztery i pół minuty. Jesteś w tych pięciu procentach, które to zjada. Czujesz się z tym dobrze?
pięć procent.
<laughs>
Standardowo będzie na pewno dużo pytań mm, na temat pierścienia, <laughs> bo to wasz ulubiony temat, z tego co zauważyłem. Także zapraszam na Instagram, tam będą dalsze moje losy pokazane. No i dobra, udało się zjeść killera. Killer Burger, najostrzejszy burger w Polsce. Tutaj jest dyplom dla książula. Siedzę tu już z dwadzieścia minut, trochę mi przechodzi powoli. Przechodzi z ust, przechodzi, wiecie gdzie przechodzi. Killer Burger o ostrości ponad pięć milionów S H U, zawierającego piekielnie palącą najostrzejszą papryczkę na świecie Pepper X oraz ekstrakt z czystej kapsaicyny. Z wyrazami szacunku, burgery nocą. Subskrybujcie.